Z czego zasłynął Antoni Szylling? Był polskim generałem dywizji, znanym z heroicznej obrony Polski podczas kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jako dowódca Armii Kraków odegrał kluczową rolę w pierwszych dniach wojny, dowodząc oddziałami na południowo-zachodnich rubieżach kraju. Armia Kraków walczyła przeciwko przeważającym siłom niemieckim, zwłaszcza w bitwie pod Tomaszowem Lubelskim, gdzie polskie oddziały stawiały twardy opór. Szylling musiał zmagać się z trudną sytuacją, niedoborem sprzętu, słabym zaopatrzeniem i przewagą technologiczną wroga. Mimo to udało mu się opóźnić marsz niemieckich wojsk i wycofać swoje siły na wschód, co umożliwiło części wojsk polskich dalszą walkę. Po kapitulacji Armii Kraków Szylling trafił do niemieckiej niewoli, gdzie przebywał do końca wojny. Po wojnie generał Antoni Szylling nie wrócił do Polski. Osiedlił się we Francji, gdzie żył do swojej śmierci. Jego postać jest symbolem nieugiętej walki polskiego dowództwa przeciwko agresji hitlerowskiej.